No panowie, efekt finalny jest lepiej niż zadowalający. Xbox wyszedł biały, błyszczy się. Polerka, delete wszedł, weszło malowanie jego przycisku, weszła naprawa tej klapki, bo był jeden ten ułamany pin. Wyciszenie napędu. Co tam weszło jeszcze? Nóżki będą, bo kupiłem, zamówiłem, wszystkie będą białe. O kurde, wygląda nieźle, działa super. Jak na pierwszy Xbox 360 jest git, jest git minus. Gearsy uruchamiamy. Będzie dłuższy filmik z restauracji jego. Jeszcze czekam na części do pada, tak? Kolorowe, znaczy białe, tak? No i pykamy. Pykamy. Online jeszcze działa w ogóle na 360. Do dziś oficjalnie. Pod warunkiem, że nie ma RGH, pod warunkiem, że jest nieprzerobiony, oryginalny. Nikogo nie zbanuje wtedy. No tylko wada, że Microsoft DLC po prostu kaput, nie ma, nie działa, usunął.